Tia. Hej, cześć, witajcie, ja jestem PIXE i witam was po nieco dłuższej przerwie na kanale. Okej, wracam do was po przerwie, a mam nadzieję przynajmniej taką, że wracam. Filmu nie było już lekko ponad 8 miesięcy, co nie ma co ukrywać, jest dość sporym odcinkiem czasu. I wiele osób może się zastanawiać, dlaczego była taka przerwa, niektóre może straciły nadzieję, że wrócę na YouTube'a, niektóre może w ogóle całkowicie zapomniały o tym kanale i się zdziwią, jak zobaczą ewentualne powiadomienie z tego kanału o nowym filmie. Jakby to powiedzieć, wypaliłem się na pewien czas, po prostu nie miałem totalnie weny do nagrywania na YouTube'a, nie miałem w ogóle pomysłów na filmy i dlatego jakoś tak nie ciągnęło mnie do nagrywania. Wciąż mi brakuje lekko tych pomysłów, żeby nagrać te filmy, aczkolwiek nie chcę opuszczać tego kanału, gdyż jest to jedno z osiągnięć, na jakie pracowałem dość długi czas, bo 4 lata już prawie nagrywam na YouTube'a. Zaczynało się oczywiście małymi krokami, dociągnęło się do tego, co jest obecnie, jednak wciąż myślę, że możemy zbudować o wiele większą społeczność, jeśli tylko ja się zmotywuję i będę nagrywać regularnie filmy. Ten film po 8 miesiącach przerwy od ostatniego jest takim, myślę, że mniej więcej filmem informacyjnym, w którym chcę wam powiedzieć mniej więcej, co chcę zrobić z kanałem i czy będę dalej nagrywać, i też niektóre osoby zapytają, co z serwerem, który prowadziłem w Minecrafcie pod adresem pixecraft.pl, a następnie pod adresem pixecraft.eu. Tak więc bez zbędnego przeciągania przejdźmy do tego, co dalej z kanałem. Kanał chcę dalej ciągnąć, jeśli oczywiście pozwoli mi na to mój czas. Obecnie ten czas się u mnie zaczął w życiu pojawiać i myślę, że będę dzięki temu w stanie nagrywać filmy. Tak myślę, że 1-2 tygodniowo, żeby też nie przeciążać tymi filmami tego kanału, bo też co za dużo to niezdrowo, jak to mawiają, i ja dobrze o tym wiem. Więc myślę, że 1-2 filmy tygodniowo byłyby ok. I teraz kwestia tego, o czym będą filmy. I tu zwracam się do was, co wy byście chcieli oglądać w moim wykonaniu na kanale? Czy jakieś gameplaye z różnych gier, jakieś poradniki, czy może coś innego, całkiem co innego, o czym nawet ja nie mam pojęcia. Jeśli macie jakiś fajny pomysł, proszę napiszcie w komentarzach, bo przyda mi się to, aby ciągnąć dalej kanał, żeby móc go rozwijać, ponieważ jedyne pomysły, jakie ja mam, to coś, co już się na przykład dawno wypaliło, bądź po prostu coś fajnego, co mnie inspiruje, aczkolwiek to się po prostu nie będzie oglądać. To dobrze o tym wiem, że się nie będzie oglądać. Na przykład coś takiego jak gameplaye, takie po prostu zwykły, żmudny survival, to się nie ogląda raczej, to jest po prostu nudne w tym czasie, to ty możesz równie dobrze grać. Dlatego napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale i co byście chcieli zobaczyć po prostu na kanale, nie?
Co do serwera. Jeśli pociągnę teraz kanał, znajdę wystarczająco czasu na ciągnięcie tego kanału i uda mi się jakby wskrzesić ten kanał z martwych, no bo nie oszukujmy się, jest w tym momencie on martwy. Jeśli uda mi się wskrzesić kanał, to myślę, że w przeciągu miesiąca byłbym w stanie myśleć na temat reaktywacji serwera. Mam pomysł na serwer, mam wstępny projekt serwera pod inną nazwą tym razem, ponieważ wydaje mi się, że PixeCraft mocno ucierpiał, jeśli chodzi o wizerunek. Może nie tylko przeze mnie, ale głównie przez kolejną osobę, która prowadziła ten serwer. Dlatego no, mam pewien pomysł, tylko mówię, że to zależy wszystko od tego, jak tutaj się pociągnie na moim kanale na YouTubie ten proces reaktywacji kanału, no bo nie oszukujmy się, trochę bez sensu jest reaktywować serwer, na który nikt nie wbije, bo nawet nie będzie żadnej możliwości reklamy. Tak więc co? To jest tyle, co ja chciałem powiedzieć w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam na pytania. Najbliższy film, jaki planuję dodać, jeszcze jest w tym tygodniu, myślę gdzieś w weekend, w sobotę, w niedzielę, więc wtedy możecie spodziewać się filmu. O wszystkim poinformuję jeszcze na karcie społeczności i na nowym Discordzie, który się pojawi też, myślę, że razem z nowym filmem. No więc ogólnie czekam na Wasze propozycje w komentarzach. Dzięki za oglądanie, jeśli wytrwałeś do końca, proszę zostaw łapkę i napisz komentarz jakikolwiek dla zasięgu, ponieważ chcę, aby jak najwięcej osób trafiło na ten film i się dowiedziało, że reaktywuję kanał. Dzięki za oglądanie, widzimy się w najbliższym filmie. Cześć!